Cześć, z tej strony trap kropka p l, a w dzisiejszym materiale przedstawię wam mój subiektywny i pewnie nieco kontrowersyjny ranking artystów, którzy przyjadą w tym roku na Clout Festival. No bo tegoroczna już trzecia edycja tej kapitalnej polskiej imprezy, skupiającej wokół siebie największych fanów amerykańskiego rapu, zapowiada się naprawdę kapitalnie. Swoją obecność potwierdziły już największe rapowe gwiazdy świata, czy też kilka najświeższych twarzy, które przez następne lata będą stanowić o sile sceny. Dlatego już zaraz przy okazji, zanim będziecie mieli szansę zmieszać mnie z błotem na skutek moich unpopular opinii, czy też zwycięzcy rankingu, to przy okazji będziemy mieli wreszcie przestrzeń, by porozmawiać sobie nieco więcej o teraźniejszych czasach w rapie, w jakim kierunku obecnie zmierza scena i kogo warto śledzić, a kogo nie do końca. Dodatkowo poznacie również kilka ciekawostek i bieżących newsów dotyczących poszczególnych artystów, których będę wymieniał po kolei, od tych, których występu najmniej wyczekuję, aż do tych, których przyjazd do Polski jest dla mnie naprawdę wyjątkową sprawą. Dlatego zapraszam już was do oglądania.
Hier wird eigentlich getrunken, hier wird der abused. Mein Bruder M X zieht ein zwei Blatt zu. Bin auf Suff und auf Puff, ich komme aus zweiundvierzig.
Odpalam se jointa, to O G jest kurz. Mike Moto i M X i Bobby San znów. Dostałeś wątrobę, brakuje ci tchu. Słuchałeś polski rap, naprawię ci słuch.
Johann nimmt noch einen Zug und dann denkt, er ist tot. Kaufte zu auf ne Achter, jetzt hat ihn die so. Scheiße, Niggas kriegen Knacks auf der motherfucking Floor. Von die Two Running Back, Flip ein Pack, hol mein Bro.
Und dein Bruder sitzt seine Bewährung grad ab.
Von die Two sind mit Kuba, smoke Joints in the
Dobra, a my już zaczynamy nasz ranking, który, tak jak wspominałem na wstępie, będzie całkowicie subiektywny i maksymalnie szczery, bez gryzienia się w język, dlatego już na samym starcie. Na miejscu dwudziestym oraz dziewiętnastym znajdują się Clip wraz z four five'em, ponieważ nie ukrywam, że nie znałem wcześniej tych artystów przed ogłoszeniami, a po sprawdzeniu ich twórczości też jakoś mocniej mnie oni do siebie nie przekonali. Za to pani Dina Ayada z osiemnastego miejsca już jak najbardziej, bo babeczka ma na pewno potencjał, by zajść daleko i by zagościć na dobre światowym mainstreamie. Stąd też pozycja wyżej, natomiast nad nią na siedemnastym znalazł się Hard Rock, czyli już akurat dobrze mi znana persona, jedna z najjaśniejszych obecnie twarzy w amerykańskim undergroundzie, którą od dłuższego czasu fani upatrują jako kolejnego członka Opium, by to właśnie on miał dołączyć do tego ultrapopularnego składu. Tak więc zobaczymy, co przyniesie przyszłość, bo na miejscu szesnastym przyniosła nam Teezo Touchdowna, czyli artystę, o którym Drake opowiadał niedawno, jakoby jego muzyka była jedną z najlepszych w historii. Artystę, którego na swoje albumy zapraszały już takie persony jak Travis Scott, Doja Cat, Tyler the Creator, wcześniej wspomniany Drake czy Don Toliver. I wreszcie artystę, którego twórczość jest niewątpliwie zupełnie odmienna od reszty tegorocznego line-upu, bo na pewno bliżej jej do jakiegoś indie rocka, aniżeli do stricte rapu. Dlatego Teezo Touchdown na sto procent wprowadzi ciekawą różnorodność, która urozmaici brzmienia na tegorocznym Cloucie, bo wiadomo, że jednak mocno będą przeważać tam klimaty rage'owe, jak to w przypadku duetu artystów na miejscu piętnastym, czyli uwaga, Homicide Gang. No i tak niska lokata pełnoprawnych członków labelu Opium na pewno może was trochę dziwić. Jednak nie ukrywam, że nie jestem wielkim fanem tego duetu. Na pewno to ich muzyka trafia do mnie najmniej z całego składu Opium. Do tego dodajmy te liczne śmierdzące kontrowersje, które cały czas się za nimi ciągną, a propos zapraszania niepełnoletnich dziewczyn do siebie po koncertach, stąd też taka, a nie inna lokata w moim zestawieniu.
Natomiast poziom wyżej, na czternastej pozycji znalazł się nikt inny jak Night Lovell, czyli raper, który przyleci w zastępstwie za inny popularny amerykański duet, dokładniej City Morgue, po prostu uwielbiony w naszym kraju, dlatego też w ogóle mnie nie dziwi rozczarowanie w komentarzach w związku z tą podmianką. Jednak szczerze, to ja akurat z tego względu się bardzo cieszę, ponieważ z Zilakami wraz z Osmulą grali już dwa lata temu na Cloucie, a Night Lovell, czyli jeden z artystów, od którego zaczynałem moją zajawkę z rapem, jeszcze nie, tak więc na pewno chętnie przyjdę na jego koncert, podobnie jak i artysty z miejsca trzynastego, nikogoś innego jak Rich Amirego, czyli kolejnej młodej nowej gwiazdy amerykańskiego rapu, która na przestrzeni ostatniego roku urosła wręcz niewyobrażalnie do ośmiocyfrowej liczby miesięcznych słuchaczy. Chociaż też wiadomo, że ogromna w tym zasługa TikToka, na którym dźwięki z kolejnymi trackami rapera rozwalają tę aplikację. Stąd też oczywiście wokół Rich Amiriego zebrało się wiele sezonówek, które nie ukrywam trochę obrzydziły mi jego postać, no bo po dropie takiego Ain't Nothing naprawdę się go ściemierałem. No a teraz jest jak jest, dlatego przed nim na miejscu dwunastym uplasował się, uwaga, Destroy Lonely, czyli pewnie kolejne duże zaskoczenie w kontekście niskiej jego pozycji w rankingu, ponieważ jak wiadomo, Lonely jest kolejnym członkiem labelu Opium Playboia Cartiego, które cieszy się niesamowitą rzeszą fanów na całym świecie, a w Polsce stosunkowo zwłaszcza jest ich cała masa, dlatego na pewno jest to jeden z najbardziej wyczekiwanych gości tegorocznej edycji. Tak zresztą wynikło z turnieju, który przeprowadzaliśmy na Instagramie TraPL Info. No ale że jako miał być to maksymalnie szczery ranking, no to muszę przyznać, że jak na moje Opium jest trochę overhyped. Nie zrozumcie mnie źle, bo nie mówię, że jest słabe, a wręcz przeciwnie. Jedynie sądzę, że jest trochę przeceniane przez naszą społeczność, a z duetu Ken Carson Destroy Lonely zawsze wybiorę w ciemno tego pierwszego. Dlatego jeszcze przed Lone'em, zamykając drugą dziesiątkę, na miejscu jedenastym uplasował się Babytron, czyli kolejny artysta, który mocno odbiega swoją stylistyką od reszty stawki, ponieważ głównie jego muzyka bazuje na kapitalnie przekminionych liryksach, no bo barsy tego gościa są niesamowite i mają w sobie zazwyczaj po kilka ukrytych znaczeń, czy też nawiązań, dlatego bez zaskoczeń jest to ogromnie szanowana jednostka w społeczeństwie. Nie bez powodu naprawdę wielu koszykarzy N B A wymienia go bez zastanowienia jako najlepszego obecnie rapera na scenie.
Any rap line by Babytron.
A pierwszą dziesiątkę natomiast otwiera nikt inny jak, uwaga, Sexyy Red, czyli raperka, która w niesamowitym tempie urosła w przemyśle muzycznym na przestrzeni ostatniego roku, bo obecnie jest już w ścisłym mainstreamie i nic nie zapowiada, by w najbliższej przyszłości miało się to zmienić, jednak przy tym też raperkę, która wzbudza zdecydowanie najwięcej kontrowersji i mieszanych uczuć wśród widowni. No bo z jednej strony wiadomo, że posiada ona rzeszę oddanych fanek w Polsce, jak chociażby Fagatę, które wręcz oszaleją na jej wystąpieniu.
Moja ulubiona raperka to Sexyy Red.
Z drugiej strony natomiast mamy liczną armię Sigm, która nie pozwala, by wartości przekazywane w muzyce raperki stały się znormalizowane w naszym kraju. I jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to przytoczę wam może teraz jakieś jej nieco luźniejsze wersy pod YouTube'a, na których Sexyy Red się wybiła. Czyli uwaga, moja cipka jest różowa, a mój odbyt cały brązowiutki. No, tak więc raczej wszystko jasne. I choć oczywiście nie jestem fanem tego całego movementu seksualizacji wśród żeńskiego rapu, tak jednak z dużą ciekawością udam się na koncert tej gwiazdy, by zobaczyć, co potrafi oraz jaki show dostarczy. No ale z jeszcze większym entuzjazmem udam się na występ Offseta, który zajmuje dziewiąte Miejsce w moim rankingu, chociaż w pewnym momencie naprawdę mogło się wydawać, że jego kariera pikuje prosto w dół. Ekipa Migos już od dawna nie była taka sama, do tego przecież się rozpadła, a jeden z jej członków, czyli Takeoff, zmarł w tragicznych okolicznościach. Jednak ku zaskoczeniu wszystkich, Offset w zeszłym roku zaliczył przekapitalny comeback. Po pierwsze wizerunkowy, za sprawą przemyślanych ruchów, a po drugie muzyczny, za sprawą swojego kapitalnego albumu. Dlatego jego występ na Cloucie na pewno będzie czymś wyjątkowym, zwłaszcza że na sto procent nie omieszka on zagrać wiele migosowych po prostu ultraklasyków, których również pełno w swoim skarbcu skrywa artysta z ósmej pozycji. Nikt inny jak Gucci Mane, ponieważ na pewno żaden inny raper z tegorocznego line-upu nie może się równać z LaFlarem swoją dyskografią w kontekście jej ilości, no bo Gucci od przeszło dwudziestu lat za sprawą swojej ciężkiej pracy trzyma się mocno w czubie amerykańskiej sceny. W ostatnim czasie głównie za sprawą swojego labelu ten seventeen, do którego wypatrywał kolejne uzdolnione jednostki z rodzinnego Memphis, które następnie szybko pięły się w górę w przemyśle. Jednak nieszczęśliwie się stało, że na dzień dzisiejszy większość z nich albo zmarła, jak chociażby Big Scarr, albo siedzi za kratkami, jak mój ulubieniec Pooh Shiesty. A kolejnym moim ulubieńcem na tegorocznym Cloucie będzie Young Nudy z pozycji siódmej, no bo co tu dużo mówić, od niepamiętnych czasów jestem ogromnym fanem tego gościa, rodzonego kuzyna dwadzieścia jeden Savage'a, wobec którego w mojej opinii Nudy nie powinien mieć żadnych kompleksów, ponieważ od lat robi kapitalną, klimatyczną i w odpowiedniej stylistyce muzykę, która po długich a ciężkich wreszcie przed rokiem została doceniona, głównie za sprawą hitu Peaches and Eggplants, dzięki któremu Nudy w końcu otrzymał należne mu honory, a jego kariera rozwija się w najlepsze, co nie do końca mógłbym powiedzieć o raperze z pozycji szóstej, czyli o Trippiem Reddzie, no bo w przeciwieństwie do poprzednika, to zwłaszcza za młodzieńczych lat Big czternaście utrzymywał najlepszą formę, a co za tym idzie, najlepsze wyniki. Oczywiście lwią część w jego sukcesie, oprócz zupełnie unikatowego stylu i kapitalnego głosu, odegrały również liczne dramy, bo pewnie pamiętacie, jak w czasach SoundCloudowej ery Trippie Redd bifował się ze swoim kumplem, z którym wspólnie się wybijał, czyli z Tekashim six nine, bo wtedy żył tym dosłownie cały internet, a w czasach teraźniejszych natomiast niestety blisko mi do stwierdzenia, że Big czternaście trochę osiadł na laurach, bo jego nowa twórczość jest zdecydowanie zbyt powtarzalna, chociaż też raz na jakiś czas trafi mu się jeden gigahicior, no ale w każdym razie raper o nic już na pewno nie musi się martwić, bo na skutek całej muzyki, którą stworzył w swoim życiu, niedawno zakupił taką piękną czarną willę za kwotę siedem i pół miliona dolarów na Florydzie, czyli stanie, który już za niedługo odegra wielką rolę na kanale trap kropka p l. No ale o tym dowiecie się niebawem, bo niestety również główną rolę na Clout Festiwalu miał odegrać Chief Keef. Jednak jak przedwczoraj zostało ogłoszone, Sosa nie zdoła się pojawić tego weekendu w Warszawie. Tak więc co tu dużo mówić, wręcz niewyobrażalna szkoda oraz strata, ponieważ chciałem wam tutaj coś więcej poopowiadać o tej legendzie rapu, pionierze w stylistyce drillu, a przede wszystkim po raz pierwszy chciałem przeżyć koncert tej jednej z najważniejszych postaci dwudziestego pierwszego wieku na scenie muzycznej. I tym samym miał on zajmować miejsce piąte, no ale skoro tak, to od razu przechodzimy do miejsca czwartego, na którym pewnie ku zadowoleniu wielu osób znajduje się, uwaga, Yung Lean, czyli wręcz niesamowicie ważna postać zarówno dla całej muzyki, jak i dla kanału Trap kropka P L, ponieważ jak O G fani na pewno wiedzą, nigdy by on nie powstał, gdyby nie ten nastoletni Szwed, który zrewolucjonizował absolutnie cały rap jeszcze w wieku zaledwie szesnastu lat, co jest doprawdy rozwalające głowę. I chociaż nie ukrywam, że w ostatnim czasie bliżej mi do jego dobrego kumpla, kolejnego Szweda, który szturmuje światowy rynek muzyczny ze swoim Drain Gangiem, czyli Blade'a, to jednak zdecydowanie chętniej przeżyje koncert właśnie jedynego w swoim rodzaju Yung Leana, który w mojej opinii jest najbardziej wpływowym raperem nowożytnych czasów w muzyce, zaraz obok Chief Keefa z wcześniejszej pozycji oraz artysty lokatę nad nim wyżej, bo uwaga, na trzecim miejscu znalazł się nikt inny jak Playboi Carti. I choć pewnie wszyscy spodziewali się tutaj bezkonkurencyjnego miejsca pierwszego dla Jordana Cartera, szefa labelu Opium, który przez absolutnie niekonwencjonalną oraz nieoczywistą drogę swojej kariery na dzień dzisiejszy urósł wręcz do niesamowitych rozmiarów, no bo co tu dużo mówić, obecnie jest to po prostu super gwiazda i jedna z najmocniejszych postaci ogólnie w całej muzyce na świecie, dlatego pewnie w większości innych takich zestawień Playboi zajmowałby bezapelacyjnie miejsce pierwsze w moim rankingu, bo od lat jestem ogromnym fanem jego twórczości, chociaż też nie ukrywam, że era Cash Cartiego była dla mnie zdecydowanie najlepszym czasem w jego karierze. No a tak się składa, że dwa pierwsze miejsca okupuje duet jak na ten moment moich ulubionych artystów. Jeżeli oglądaliście zimowe streamy, to możecie się już spodziewać, o kim dokładniej mówię, bo tak, druga lokata należy do Osamasona'a, czyli w mojej opinii przyszłej supergwiazdy rapu, która dopiero wynurza się za powierzchni undergroundu, bo chociaż co prawda Osamason nie posiada aż takiej aury jak członkowie Opium, między innymi na skutek wycieku jego dawnych odcinków z YouTube'a oraz TikToków, za pomocą których przed swoją karierą muzyczną próbował się wybić, również na skutek swojego zachowania, które jest po prostu takie normalne i ziomkowate. Chociaż niedawno wyciekła mu cała nieopublikowana dyskografia, dokładniej ponad czterysta tracków, co chwilowo nałożyło znak zapytania nad przyszłością jego kariery. To jednak bezapelacyjnie od dłuższego czasu najbliżej mi właśnie do nurtu, który tworzy ten gościu, tak zwany koszmar oldheadów, bo choć próg wejścia w twórczość Osamasona'a nie jest najniższy, to jednak po skumaniu jego stylistyki zaręczam, że będziecie poznawać muzykę na nowo. No ale to wszystko mógłbym tym bardziej powiedzieć odnośnie artysty z miejsca pierwszego, czyli uwaga, Nettspenda, ponieważ serio, od czasów undergroundowego Yeata nigdy nie byłem aż tak zajarany nową postacią na scenie i ogólnie całego wave'u jerku, który tym samym Nettspend na nią wprowadził, bo chociaż co prawda cała jego kariera opiera się na ogromnym hejcie i słynnym memie, gdy beat jest zajebisty, ale Nettspend zaczyna rapować, to jednak od samego początku, pomimo tego całego szamba, które się na niego wylewało i w sumie dalej się wylewa, byłem całkowicie przekonany, że Nettspend niebawem wejdzie do mainstreamu.
Polecam bardzo Nettspenda. Nettspend jest next up.
Co w sumie już powoli się dzieje, to znaczy niestety zespół Deftones parę dni temu mocno to przystopował. No ale cóż, do zobaczenia na Klaucie Mordy, trzymajcie się, cześć!